Dzień dobry, witam Was serdecznie, drogie wagi. To jest rozkład na grudzień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dla Was. Chciałam powiedzieć dwudziestego drugiego, więc może od teraz coś będzie się działo przez rok bardzo ważnego w Waszym życiu i teraz będzie miało początek. Na pewno nie dla każdego, ale jakoś tak poczułam, żeby to powiedzieć. E, dobra, to jest czytanie ogólne. Będziemy kłaść kartę ze Złotego Tarota by Cat Black, e, autorka. Tak wygląda e, opakowanie tej talii. Dobrze, zobaczmy, jakie energie dla wagi na ten miesiąc. Najwyższej istnienie, proszę o przekaz dla wag. Zobaczmy, co w tym miesiącu dla Was świat przygotował, na co zwrócić uwagę, co robić, czego unikać. Ok. Ten miesiąc dla Was, moi drodzy. Pustelnik. No i jest to karta z jednej strony izolacji i wycofania, z drugiej strony karta e, doświadczenia, mądrości, e, zanurzenia się w swoją psychikę, zgłębiania swoich doświadczeń, analizowania przeszłości i dochodzenia do wniosków a propos tego. Pustelnik to jest karta panny, więc jakaś panna może być bardzo istotna dla Was lub to, co się działo, kiedy słońce było w pannie. Czyli jakiś czas temu już. Coś może wracać z tamtego okresu. To był e, sierpień. Sierpień, tak? Sierpień. Tak. E, wtedy, wtedy jest słońce w pannie. Um, dużo jest tutaj autorefleksji. Tutaj też są tematy zdrowia, um, tematy... Więc jeżeli coś się działo, moi drodzy, ze zdrowiem chwilę temu, to może odnowić się, to może jakoś wrócić, może okazać się niedoleczone, niezaleczone i pod względem takim, no tak dosłownie, no nie jeżeli chodzi o ciało fizyczne, ale również metaforycznie, coś jest nieuzdrowione, nieuleczone, coś, co działo się chwilę przed. Powiedziałabym właśnie, że to był sierpień, wrzesień. Sierpień, wrzesień, coś takiego mogło się dziać w waszym życiu, co Nie do końca zostało wyjaśnione, uzdrowione, uleczone. No ale tak, mamy tutaj przemyślenia, zgłębianie jakiejś też wiedzy, uczenie się w tym czasie dla Was. A Wy, w jakiej Wy jesteście energii? Ósemki kielichów, odchodzenia, wycofywania się. Jest ciekawe, zazwyczaj jest tak, że on plecami odwraca się od tych kielichów i idzie w kierunku księżyca, nowego horyzontu nieznanego. Ja mam wrażenie, jakbyście po raz kolejny przechodzili przez coś w tym miesiącu, wiecie? Po raz kolejny przez coś przechodzili, po raz kolejny czegoś doświadczali, na nowo coś się dzieje, coś zostało, nie zostało przepracowane. Ja mam wrażenie, jakby on chodził w kółko, jakby on znowu przechodził obok tego, co, od czego już odszedł. Ja wiem, że to jest dosyć specyficzna interpretacja, ponieważ to ma no, duże oparcie w ikonografii, ale ja tak czytam karty, że oczywiście te podstawowe znaczenia, te znaczenia z, już z pracy, które, które zebrałam z normalnego życia, a nie z podręcznika, plus, yy, plus przekaz yy, z ikonografii, bo nie bez powodu używam różnych talii. Gdyby ilustracje nie miały dla mnie żadnego znaczenia, to bym mogła używać takich, które nie mają scen rodzajowych. I wystarczyłoby, że jest tam osiem kieliszków narysowane. Ale w tych kartach coś mi mówi, że na nowo coś przechodzicie, coś się odnawia, coś się... Coś teraz musi zostać wyprostowane, bo tam nie, nie zostało do końca oczyszczone, nie zostało do końca wyjaśnione. Co w waszej głowie? Dwie buławy. Macie plany, macie nadzieję. To mogą być takie plany noworoczne, na nowy rok, chęć dotarcia gdzieś, osiągnięcia czegoś. To może być planowanie podróży, wyjazdu. I też mam wrażenie dla niektórych osób chęć do przekroczenia jakichś ograniczeń. Znowu możecie widzieć, że tu, gdzie jesteście, w tym miejscu, z tą osobą, e, prowadząc taki styl życia, niesiecie na sobie jakieś ograniczenia. I właśnie kolejna sytuacja taka sama może się pojawić i, i Wam to um, jeszcze bardziej unaocznić. Jeszcze dobitniej wam, wam to pokazać. Zobacz, zobacz, nic się nie zmieniło, musisz iść dalej. Z czego to się bierze? Z siódemki denarów. Ja mam wrażenie, że tutaj była komuś dana szansa. By, było pod, jakby była jakaś decyzja na temat tego, że będziemy się starać, spróbujemy to naprawić, będziemy, może przeczekamy, może będzie lepiej. Czasami to jest karta czekania. Nic nie zrobimy i może wszystko się naprawi.
I ja mam poczucie, że nie naprawia się, że teraz następuje, zapada decyzja o tym, żeby poszukać nowych możliwości dla siebie. I czy chodzi o pracę, czy związki, czy styl życia, czy zmienić lekarzy, czy sposób właśnie leczenia, czy yy, cokolwiek. To mam wrażenie, że grudzień Wam dobitnie to pokazuje, że zobacz, tu się nic nie zmieniło, ona się nie zmieniła, on się nie zmienił, to miejsce się nie zmieni. To może dotyczyć dla niektórych osób, czuję wyjazdu, wyjazdu do innego miejsca, za granicę, przeprowadzki, szukania szczęścia gdzie indziej, w innym mieście lub w innym kraju. Co odchodzi do przeszłości? Osiem denarów, no. Niektórzy naprawdę będą rzucać pracę, wynosić się, jakby będziecie podejmować decyzję o tym, że ja już dalej nie chcę na coś pracować. Nie chcę próbować czegoś naprawiać. Nie będę dłużej w czymś tkwić, bo widzę, że nie ma progresu, że nie ma sensu, że nie ma tu dla mnie perspektyw. Największe wyzwanie, diabeł, żeby nie paść takiej impulsywnej energii, żeby nie zrobić czegoś pospiesznie, żeby spod deszczu, z deszczu pod rynnę nie wyjść, żeby nie pogorszyć jeszcze bardziej swojej sytuacji z powodu nerwów, jakiejś niefrasobliwości, niecierpliwości. Um, uwaga na zemstę. Niech ta sytuacja będzie korzystna dla Was. Um, I najważniejsze jest, żebyście tutaj jako priorytet stawa-, stawia-, stawiali poprawę własnej sytuacji, a nie udowodnienie na przykład komuś, że was skrzywdził, że was nie docenił, odegranie się na kimś, na czymś, tylko stracicie w tej sytuacji. Diabeł też mówi o tym, żeby zwrócić uwagę, byście nie wyszli z czegoś goli i weseli, bo um, czy to jest umowa o pracę jakaś, czy inne porozumienie, czy kwestie intercyzy, kwestie majątków, dzielenia się włożoną pracą w coś, cokolwiek by to nie było, te karty mówią, że druga strona może mieć coś twojego. Zabierz to ze sobą, zadbaj o to, żebyś nie został stratny na tym, żeby twoja praca nie została przez kogoś wykorzystana, a ty zostaniesz bez niczego. To może być również koziorożec, który jest dla was wyzwaniem. Bardzo dominująca postać, ktoś, kto chce was zatrzymać dla siebie, nawet szantażem. Jak nie prośbą, to groźbą. Chciałby was zatrzymać, nie chce wam tych drzwi otwierać.
Odpowiedź na to as mieczy, szybkie cięcia, kwestie prawne, umowy. Wszystko ma być zapisane, wszystko ma być e, na papierze. Jak coś dzielimy, co do kogo należy, jaki kto miał w to wkład, kiedy odchodzę, jaką mam odprawę. As mieczy to też są warunki, to wy macie stawiać warunki. Jeżeli byłaby taka decyzja o tym, że okej, zostaję, to te karty mówią, ale teraz już na twoich warunkach to musi być, a nie na warunkach innych, bo oni chcą was zatrzymać, dlatego że mają z powodu waszej obecności korzyści. Albo do, dobrze pracujecie, a nie chcecie za to za dużo pieniędzy, albo coś im dajecie, czego oni nie mają i nie mogą uzyskać bez was. Um, cokolwiek by to nie było, to może być wasza wiedza, to mogą być wasze jakieś osiągnięcia naukowe, wasze doświadczenie, wasze znajomości, jakieś kompetencje, które posiadacie. Tamta strona tego nie ma. I nieważne, czy to jest wasz chłopak, czy to jest wasza żona, czy to jest wasz mąż, czy to jest przełożony współpracownik, e, współwłaściciel czegoś. Te karty mówią, żebyście się cenili. W końcu, żebyście zauważyli swój wkład, żebyście dobrze to wycenili i żebyście nie oddawali skóry za grosze. Co jest waszą największą siłą? Cesarzowa. Ogromne zdolności twórcze. Widzę tutaj osobę, która albo jest wybitnie uzdolniona w jakiejś dziedzinie, albo wybitnie umie zarządzać pieniędzmi, domem, mm, lub ma dobre kontakty, lub przy, przy, przysłużyła się do zaoszczędzenia jakichś pieniędzy, stworzenia czegoś. Bardzo dużo od siebie dała, w coś włożyła. Waszą siłą jest wasza zmysłowość, kobiecość, zmysł taki, um, takiej zaradności, opiekuńczości. W co to kierować, jak wykorzystać? Mag. Czyńcie sobie ziemię poddaną, moi drodzy. Macie bardzo mocne czytanie, bardzo mocne karty, to już są cztery wielkie arkana i, i nowe możliwości, tylko właśnie trzeba się zastanowić nad sobą i odejść od czegoś, za co po raz kolejny, mam wrażenie, dostajecie po gębie. Przepraszam za to słownictwo, ale chyba należy się tak wagom powiedzieć, bo, bo to tak jakbyście znowu się podłożyli, znowu wkręcili się w jakąś sytuację. Możecie bardzo dobrze pokierować swoim życiem materialnym, zawodowym w tym miesiącu, jednak wymaga to zdjęcia z siebie tej nakładki osoby ugodowej, osoby, jak wiecie, do rany przyłóż człowieka, człowieka, który się godzi, który nie wymaga za dużo, który się układa, który wiele znosi, jest cierpliwy.
Jakby te cechy wam nie pomagały. Pokorne ciele, dwie, dwie matki się, no nie wydaje mi się. Ja mam wrażenie, jak, jakby, co, jakby co innego tutaj się działo. Że już nie będę obrazowych metafor a, przytaczać. Co nowego do waszego życia przychodzi? Koło fortuny, ale zajebiście, Boże, normalnie tak się ekscytuję, tak się cieszę przy tym czytaniu wagi. Życzę, żeby to dla każdego było. Tu jest zmiana, e, zmiana waszego życia. Coś diametralnie zmienia się w waszym życiu i poprawi się wasz byt. I będziecie zajmować inną pozycję. Już będziecie się liczyć może, może będziecie się cenić. E, może e, zmieni się wasze nastawienie i świadomość wasza, bo o tym też mówi As Mieczy, że te ograniczenia wy świadomością musicie przekroczyć, bo to w świadomości e, wszystko się dzieje, wszystko się zmienia. E, to jest kwestia tego, co ja widzę, co potrafię właśnie do świadomości przyjąć, co potrafię zrozumieć, jakim, jakim aparatem jakby myślowym potrafię się posługiwać. Dzięki temu zmienia się wasz los i to tak jakby trochę poza waszą wolą, trochę poza waszą decyzyjnością. Tylko to, że w was na poziomie intencji zapada decyzja, sprawia, że wszelkie marzenia y, zawodowe, tworzenia czegoś, osiągnięcia czegoś, zarabiania jakichś pieniędzy, liczenia się na rynku czy w jakiejś grupie stają się możliwe, bo jakaś coś musi przekliknąć w waszej świadomości. Zaraz zobaczę, czego to dla większości będzie dotyczyło. Tego, że to nie jest zasada qui pro quo, że to nie jest coś za coś, że też wasza pozycja się zmieniła, że nie jesteście częścią jakiegoś trybiku, że jesteście inni, że macie, że na innych trochę zasadach działacie wy, pracując bądź będąc w jakiejś profesji. Też mam takie wrażenie, że dla wielu osób zmienia się myślenie o tym, co mogą mieć lub co mogą stracić. Czyli coś zmienia wartość. Coś, co kiedyś było wartościowe i nie chcieliście tego tracić, teraz widzicie, że tak naprawdę to wam przynosi szkody. I jeśli tego nie będzie w waszym życiu, to wy nie jesteście stratni. Że to nie wy będziecie stratni, tylko ktoś inny. Bardzo wzmożona taka pewność siebie tutaj jest. Wiara w swój sukces. Co jest nieuniknione, co najprawdopodobniej będzie się działo. Dziewięć mieczy mówi o stresie. Trochę trzeba będzie się naprzejmować, nastresować, podenerwować przed podjęciem pewnych decyzji, przed, wypowiedzie, przed wypowiedzeniem pewnych słów, prze, przekroczyć swój lęk i wstyd, ponieważ na tym do tej pory bazowała wasza pozycja, jakby wasza osoba w tej pozycji.
Czyli mogliście właśnie czegoś się wstydzić, nie do końca coś uznawać, własne osiągnięcia albo bać się czegoś. A teraz mam wrażenie, że to ego nie będzie dla Was problemem. Jak zazwyczaj w kartach widać, że problemem jest wybujałe ego u kogoś, tak tutaj widać, że u kogoś problemem jest zaniżona samoocena. Dziewięć mieczy mówi też, że trzeba będzie zgłębić jakąś wiedzę, prawo, odnaleźć się w jakiejś sytuacji. Dużo przeczytać, dużo się dowiedzieć na jakiś temat. Na temat wyjazdu, podróży, miejsca, do którego jedziecie. Może chcecie założyć firmę na przykład w innym kraju. To też dla kogoś może być taka sytuacja, że czujecie, że wasz kraj, no <laughs> nie chce, żebyście dla niego pracowali, <laughs> więc będziecie przenosić firmę na przykład do innego kraju. Co Was może zaskoczyć w sensie pozytywnym? Pozytywne informacje, wiadomości, przesył, przesył wiadomości, szybkość, to jak szybko będą się działy sytuacje, jak wieść się niesie, jak szybko ktoś odpowie na Wasze prośby, na Wasze warunki, jak szybko jakaś sytuacja może ulec zmianie. To Was zaskoczy pozytywnie. To również może być informacja, którą otrzymacie od kogoś, wiedza, która będzie, która kompletnie zmieni sytuację. Może to być informacja od Skorpiona, może to być informacja o tym, co się wydarzyło właśnie przez ostatni miesiąc, kiedy słońce było w Skorpionie. Może też być sytuacja taka, że po prostu informacja wszystko Wam zmienia. Zmienia się kompletnie um, wasze położenie. Dowiadujecie się czegoś, co kompletnie wywraca jakby świat do góry nogami i to prowokuje zmiany. Wy-, wywrotowy, rewolucyjny miesiąc, ale to dobrze, to jest dobrze, wagi. Tutaj nie ma y, jakichś takich strasznych kart, które jakby was zaskakują i wy, wiecie, wypada wam z rąk, coś się przelewa, wy nie wiecie, co z tym zrobić i łapiecie, co popadnie. Nie, to jest taki mobilizujący kop, jak mam wrażenie. No i jaka jest wskazówka dla was, rada? Cesarz. Pamiętaj, ty jesteś władcą i panem swojego życia. Ty, nikt inny. Pora stanąć na nogach. Pora uznać swoją moc, swoją sprawczość, swoją wartość. Pora się dobrze cenić. Pora zmienić pracę. Pora być w odpowiednim związku. Pora wziąć odpowiedzialność za swoje życie i nie traktować siebie samego i swojego życia po macoszemu. Ja mówię ogólnie życia. Wiadomo, że to nie chodzi o całe życie, jakiś aspekt jego, jakiś wycinek. Może chodzi o zdrowie, może chodzi o pracę, może chodzi o finanse, może chodzi o to, ile, jak się cenisz, jak cenisz swoją pracę. Może chodzi o to, jak cenisz swój wolny czas.
To może być cokolwiek. Tak naprawdę to może być cokolwiek. Również jakaś postać z znaku barana lub bardzo y, dobrze radzący sobie mężczyzna, nie tylko, autorytet, można by było tak powiedzieć. W ogóle ostatnio zastanawiałam się nad tym, jak wiążemy kartę cesarza z, z pozycją męża, bo jeżeli żoną ma być cesarzowa, a mężem cesarz, to też, ale to może dygresja, może innym razem o tym opowiem, może nagram na, to, na ten temat film. E, więc jakaś osoba albo z znaku barana, albo jakiś autorytet, osoba taka bardzo mm, dobrze ogarniająca swoje życie, może być tutaj dla Was wsparciem, może Wam e, pomóc. W tle, moi drodzy, macie cztery buławy, moc i sześć denarów. Możecie wywalczyć sobie podwyżkę, lepszą sytuację w pracy. E, widać, że jesteście w stanie wywalczyć lepsze warunki mieszkaniowe, bytowe, również pertraktacje w rodzinie, postawienie się, poprawę sytuacji, ochronę tego, co jest dla Was ważne. Dużo to od Was może wymagać wytrwałości, dużo siły, dużo zaangażowania, mocy i stawienia na swoim, nie odpuszczenia czegoś, ale to zmienia, poprawia bardzo Wasze życie rodzinne, domowe, również możecie jakby przeforsować coś, jeżeli chodzi o dom, mieszkanie lub właśnie miejsce, w którym żyjecie. Świetne karty, świetne karty, wagi. Życzę Wam, żeby dla każdej wagi, nieważne co tam w Waszym życiu jest jakąś trudnością, co byście chcieli poprawić w swoim życiu, każdy by chciał coś poprawić. Życzę Wam, moi drodzy, żebyście byli w stanie to poprawić, żeby to był przekaz dla Was i żeby sprawy poszły w dobrym kierunku. Pozdrawiam Was, przytulam do serca, no i do usłyszenia w kolejnych filmach.